Dobry, dzień dobry, jest ze mną Kubuś.
Dzień dobry, alu alu, witamy.
Jedziemy. Krydzika.
Ach, będą emocje, nasz Alfa Romeo, najlepszy samochód na świecie.
Alfa Romeo. Będą emocje.
Będą takie emocje, że się poszczamy w majtry.
Będzie wjeżdżanie w dupkę.
Zobaczymy, kto komu będzie wjeżdżał w dupkę. Tyrtum pyrtum, Jasiu.
Tyrtum, pyrtum, no a czemu w nocy jedziemy? Coś ty wziął?
Ale tak, żeby ciekawiej było.
Ach, dobra, rozumiem. Mam nadzieję, że gra za głośno nie jest. Albo... Brum, brum, brum. I jedziemy.
Jadymy! Maka paka. Chodź tu, gałganie jeden, chodź tu.
Maka, maka. Już wziął jakiś zakręt. Nienormalny. Ej, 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 ej.
O, a masz ty ziemniaku jeden, ty.
Ty, ty, ty. Już mi w dupę wjechał.
No goń mnie. Kartofla na gębo.
Ty, ty, ty.
O nie, banda, kurde.
I masz w dupkę.
<laughs> Drzwi ci odleciały, kurde, mi też.
Nie, ja mam jeszcze drzwi.
Ojoj. No, do czasu.
Jeszcze drzwi mam. Wracaj tutaj.
Stop drogówka, cholera.
O kurde.
I
Dobra, jadę tyłem.
jedzie bokiem. Ale fajerwerki ładnie widać, panie.
O, faktycznie.
Klasa światowa.
No, stary. To jest wycieczka ta.
No, a coś się nie widać jaki.
Bo ja cię nie gonię, ja sobie zwiedzam.
Serio?
Tak.
A ty tam masz, kurde, fanta. O, nie gonisz mnie, widzę cię, na mapie jesteś.
Nieprawda, nie ma mnie tam.
No tak.
Plamkę masz na monitorze.
Zachciało ci się.
Plamkę masz na monitorze, a nie.
Myłem monitor przed nagrywaniem, więc...
To na chuje buje. A nie myłeś monitor.
O kurde, a wyleciałem. Ale pięknie salto zrobiłem.
O kurde! O Jezu!
Ależ pięknie wyrżnąłeś, Jasiu. Widziałem to.
A, 218 na godzinę piechotą nie chodzi.
Wjechałeś niczym wąż w pomidory.
Wąż w pomidory. To czekaj. Ach. Ej, dałbyś jakąś mapę, na której, nie wiem, można latać, a nie.
No zaraz będzie, nie bój się. Kolejna taka będzie bodajże. W Barcelonie to popolatamy.
Ta mapa strasznie krętka.
No właśnie, to można wyskakiwać w górę.
Strasznie kręta ta.
Au, kurde. Meta, meta i po mecie.
A, dobra, ledwo ci się udało.
Chłe, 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 chłe. Polska mistrzem Polski.
Ledwo ci się udało, no już nie kracz tak. Dobra, idziemy.
O, jeden, Barcelona.
Ej, coś za dużo aut jest.
O, Jasiu, konkurencja nam rośnie.
Ach, dobra, dobra. Jakoś się nie boję. Jestem ostatni.
Dobrze wiesz, dobrze wiesz, co mamy zrobić z tą konkurencją. No nie, on ma lepsze auto.
Wiem.
On ma lepsze auto, ten Feld cały.
No bo jakieś sójce.
I ten Słowak też.
No bo jakieś sójce, jeden <laughs> widziałem.
Au.
I cyk w dupala!
O, ty!
<laughs>
O nie, tak się bawić nie będziemy.
Z drogi, śledziu!
Skończyło się babci. Au!
<laughs>
O ty cholera jedna, zaraz cię dopadnę.
Ty gangrenu!
Gdzie ty jesteś, ty glonojadzie jeden ty?
Ty gangreno jedna. Uciekam ci. Nie złapiesz mnie.
No, żebyś się tylko nie zesrał.
Ej, ej, ej. Masz lepsze doświadczenie w ścigałkach, to jest nie fair.
No i co z tego? Gra bez farta, guzik warta, no. Ja tu driftu, o już cię widzę, już cię widzę, panie.
Gra bez skilla. Nie wiem. Ej, nie goń mnie, Kubuś, ja to widzę.
No.
Co ty próbujesz zrobić tutaj? Powiedz mi.
Wjechać.
Ba, jaki zakręt. O kurde, o Jezu.
A masz!
Nie ma, zniknąłem.
Kurde, też się dostałem. Ale tak ci uciekam, Gamoniu jeden. Trzeci jestem.
Nie. Gdzie jedz, jedz.
Oj, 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 dobra, dobra.
Oj, oj, po co ja w drifta wlazłem tu? To było niepotrzebne.
No właśnie. To nawet na pełnym gazie można było spokojnie wjechać.
To... Wiem, to było niepotrzebne. Ej, ale ten gość mnie tu...
Wow, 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 no.
Kurde, dogania już. On ma szybsze auto.
No właśnie, to jest nie fair. Oni już skończyli.
Wiem. Ja to się z gościem ścigam.
No Jasiu, uratuj swój honor.
Nie! Mi się podoba tak jak jest.
Dobra, to jechałem w jednym kawałku, o dziwo. Trzeci jestem, na podium jeszcze.
Aj! Jadę, jadę, jadę! Jadę! Aaa! Jest czwarty! Dobra. Typ jakiś słaby jest.
Brawo, Jasiu, brawo.
A oni mają jakieś oni mają lepsze auta.
Oni mają Volkswagena.
No my mamy jakieś Alfa Romeo.
To nie pasuje, ale Wolfa. Ale i tak prowadzę. Chłe, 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 chłe.
Bo mamy wyścig jeden.
I jeszcze dwa wyścigi zostały.
Ale ci ładnie w dupkę wjechałem.
A potem żeś zniknął, kurde, gamonie.
<laughs> Nie ma wjeżdżania w dupkę.
Wiele byś ciebie nie zostało, gdybym w ciebie trafił. Jedziemy, matko Polko.
Matko Polko. Ej, co jest jakieś 10 bili stale, to weź spadaj.
Dwa kółeczka mamy, więc będzie czas, żeby ich nadgonić w razie tego.
No będzie ciężko.
Tylko tego Felta. Nie pozwól mu wejść na prowadzenie.
Jeb! Ej, ja...
Dobrze. Tyle mu się udało.
To było głupie. Prawie się udało, ale to było głupie. Czasami tak dziwnie to auto odbija.
Kurde.
Wiesz co?
No właśnie.
O Boże, jak ja nie umiem jeździć.
Ja tak.
Ale nie wiem, czy was dogonię jeszcze.
O matko, to... No matko, muszę się nauczyć driftować chyba.
No właśnie. Ej, ten na zręcznym to nie jest taki zły ten drift.
No, w sensie jest większa siła hamowania.
Odpowiednio klikniesz, jest dobrze.
No właśnie tego się trzeba wyuczyć. Ja już mam na tyle dużo doświadczenia w ścigałkach, że potrafię tego używać.
A ja nie.
No to się nauczysz. Tamtych już chyba nie dogonimy, niestety. Oni jeszcze będą między sobą pierwsze miejsce.
No może dogonimy.
No ja już ich chyba nie dogonię. 5,
Kubuś, zacznij wierzyć w siebie.
niecałe 6 sekund mi brakuje. To jest niestety dość dużo.
A to ja widzę ciebie.
Dogonisz mnie? Gangrenoty?
W sensie na mapie. Widziałem. Już nie widzę. Wow, ej, fajnie się na tym ręcznym driftuje.
No mówię. Kurde.
Jest serio spoko jest. Ręczny.
O, w dupę jeża.
Kubuś, zaczekaj na mnie.
No nie mogę, no.
O kurde, ażem wjechał w banderę. Na ręcznym nie wyhamowałem.
No już tamtych nie dogonimy. Trzeba ich będzie kiknąć niestety.
No.
No ale no, życie.
No.
<clears throat>
Mieli lepsze auto. To było
No właśnie, oni mieli dwa golfy.
nie do wyrobienia.
To są dużo mocniejszym silniku, więc kicham. Ło, jaki drift. A to już nie było tak piękne.
No już skończyli. O, jaki drift mi siadł. No teraz już mniej.
Ja tam w ogóle dojadę?
No Jasiu, zdążysz, 10 sekund masz.
No nie wiem, czy ja tam dojadę. To jest masa zakrętów teraz. Nie dojadę tam. Nie, braknie mi. Patrz to. Brakło mi.
Nie kończy, no.
Brakło mi leciutkę. Tak było, nie zmyślam.
Ja też nie. Dobra, ostatni wyścig, Jasiu, trzeba dać radę. Teraz spiąć poślady, dać radę.
Tryb sieciowy posiadany auta 6.
Obliczyłem teraz szybko ze wzoru skróconego mnożenia, że jeżeli będę trzeci, to wygram.
Ze wzoru skróconego mnożenia.
Tak, tego trzeciego oczywiście.
No właśnie. <clears throat>
To nie tak, że go wcale nie pamiętam.
No, pamiętasz w ogóle którykolwiek?
Nie.
No właśnie.
Ja jestem 100% humanista.
O, cześć Kubuś.
O, dzień dobry. Tak, włącz, Sit leniwiec się włącza. Jedziemy, Maniek, dawaj. Maniuk ta.
Jedziemy! <clears throat>
Kurde, ja teraz będę...
Jaki tu poszedł? Kubuś, odejdź! To ja! Ej no, stary, my przyjaciele. <laughs> No, jadę, jadę, jadę!
Dobra, jedź, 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 puszczam cię.
Dobra, jadę, ała!
No jadę, Holender jasny.
Coś ty zrobił!
Coś ty zrobił.
<laughs> Trzymałeś mnie na lewo i do mnie pretensje jeszcze ma.
No puściłem cię, trzeba było i... Co ty robisz?
Ja pierdzielę, ale czasami jest durne to odbijanie.
Co cię tam obijasz w ściany?
Bo ja gościa, żebym chciał walnąć, ale żebym go nie walnął.
Kurde, to drogę zajechał. Oj, następny też. Kiep, no nie, i mnie wyprzedził cholernik jeden, no.
Kubuś, nie daj się.
Słucham cię. Już się dałem.
Cicho siedź. Aha, faktycznie. Jak wyrąbał w bandę, ty to widziałeś?
Ty też.
Ale ja przeżyłem.
No ledwo, ledwo, ale przeżyłeś. Ależ drift, pięknie.
Jaki drift mi wleciał! O, stary.
No, suniemy, Jasiu. Jest jedno okrążonko tylko.
Jak to jedno?
Tylko jedno jest teraz okrążenie.
Coś ty się... O nie, wysepka! Dobra. Jedź, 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 jedź. Jedź! Matole.
Jedź!
Już skończyli?
No, będę czwarty. Szkoda.
Nie piąty.
Chyba tego nie wygram, Jasiu. Coś się obawiam.
A mi drifcik ładny wleciał. Nie piąty.
Chociaż... Mogę to wygrać, no.
Ciężko będzie.
Czekaj, uwaga. Zaraz zobaczymy. Czy wygrałem?
Nie.
Nie, no co ty, patrz, on plus 20 dostaje. Ten sojec.
Wygrałem.
O, co za fart!
Bang, 6 punktami. No, niewiele brakło. Jest i nasz klocuch.
Jest nasz klocek. <laughs> O!
Dzień. O nie, zaczynasz pierwszy.
Tak. Podoba mi się to.
Dobra.
Chociaż Alfą Romeo się lepiej jeździ.
No, zależy od co kto lubi.
Gdzie?
O,
Gdzie, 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 gdzie? Kubuś, wow!
żebyś...
Już w drifta wleciał. Pamiętasz, to tutaj ci chyba na plecy wskoczyłem.
To było tutaj? No to chyba było tutaj, no.
Albo w drugą, nie, to było w drugą stronę, żeśmy jechali.
No, wydaje mi się, że to w drugą stronę jechaliśmy.
O kurde, jak go zarzuca! Jak się na ręcznym zadriftuje.
Ciężko się odzwyczaić, nie?
No. Jak się na ręcznym zadriftuje, jak go wyrzuca do tyłu. Mówię ci, Alfa Romeo to jest jednak lepszy.
Ale no, nasz klocuch też jest fajny.
Ale do klocucha się trzeba na nowo przyzwyczajać.
No właśnie, kurde! Znowu na zarzuć.
Widzę, robisz mniej więcej to samo co ja. Już zderzak odpadł.
Człowiek, nie?
Tylni. O nie, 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 nie! W poślizg wpadłem. Zaraza. Bo gdzie ty tak pędzisz?
Za tobą.
Ja wiem, że w Biedronce otwarte sklepy dzisiaj. O, o. O, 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 o Jezus! Jezusiku!
Słucham. To?
Nic. Żebym się wydupcył i to tak dosyć mocno. Ten to przejechał.
Kurde, to się wyścig kończy, no. A ty prowadzisz, jak to możliwe?
Ale to są chyba trzy te dałeś przecież.
No tak, ale o nie, no jeszcze walnąłem.
O, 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 jadę po bandzie.
Aj.
I nie, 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 nie. O, ja też.
Ja też przyjechałem po bandzie teraz. Jesteś Jasiu właśnie.
Aj, aj, oj.
A, pięknie wyrżnąłeś. Nareczka.
No nie, i mnie przegonił przed całą metą.
<laughs>
No co za ciot.
Przez cały wyścig prowadziłeś.
No nie. Przez cały wyścig mnie przed całą metą wyprzedził. Co za fart. I ktoś dołączył do nas.
Life is brutal and full of zasadzkas. A z drugiej strony, gdy ja wyrżnąłem przed samą metą, no to też było kolorowo.
Też <laughs> to było ładne.
No, no widzisz.
Cały wyścig prowadził, wyrżnął przed metą i... No, no, pierwszy jestem.
No widzisz, i teraz karma wróciła, nie?
Karma wrócił. O, drugi jesteś.
Jedziemy. Gdzie jedziemy? Jesteśmy chyba w Chicago, to jest mapa.
Sisiago.
A nie wiem. W Chicago jedziemy. Dobra, teraz ja zaczynam. Ashley Makapaka.
Poszli.
Będę jechał za tobą.
Ależ drifcior.
Aj.
Ale pięknie driftowałeś.
Troszeczkę, żebym... No, zahaczyłem.
Zeszło ci.
Zahaczyłem. Ciutkę. Lakier poszedł z tyłu, co prawda nie wiem jakim... Ło matko! Dobra, spokojnie, żyję, żyję, żyję.
O nie. O, a teraz mną O kurde.
Kubuś. Jo, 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 jo. Siema.
<laughs> Zrespiłem się przed tobą i widziałem, jak żeś wyleciał w powietrze.
<laughs> Wiem, widzę.
Zium. Zium.
Kurde, tym się ciężko driftuje. W sensie fajnie, łatwo się wchodzi w drift.
No właśnie. Znaczy, auto jest aż zbyt zwrotne.
Za łatwo w pasie spada. O, siema Kubuś! Oj.
O ty cholero jedna.
Gangreno, czego ty tam szukasz? Powiedz mi. Ej.
Pożałuję tego, Jasiu, pożałuję.
Wyrżnąłem. Ja pożałuję, no proszę cię. Chyba że teraz wyrżnę na zakręcie. To w sumie bardzo prawdopodobne. Nawet przyszłem. O, o.
Aj, wygrałeś już. A farta ma i tyle.
O! No, prawie.
Co tu dużo mówić. Wygrałem.
Wygrałem!
Kurde! Au, au.
Czy ty się <laughs>
Hie, hie. To pewnie w ostatnim wyścigu ty będziesz pierwszy.
Ty, żeby nie było, że nagrywam, to mi fory dajesz.
O, to jest ta mega, mega króciutka teraz z po prostu pierdyliardoma zakrętami.
Aha, to nie, to najlepsze auto mamy na nią.
No właśnie, właśnie o to mi chodziło. Żeby była beka, to weźmiemy najbardziej zwrotne auto do tego.
O matko. No to. O, no to. O, Jezus, jakże przekoziołkował.
Au, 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 aj! <laughs> Co ja robię, kurde?
<laughs> Spoko, ja też.
O.
Wiesz, jak żebym przekoziołkował?
O, mój zderzak łap, Jasiu.
<laughs>
O kurde, nie!
O matko!
Obróciło mnie.
Dobra, żyję.
Dziwne.
<laughs>
Kurde, drugi raz mi znowu podleciał.
O, to tu ci chyba wleciałem na plecy. Siema, Kubuś. O, o Jezus, o, o.
Drift, drift.
Ej, Kubuś, bo mi się zaraz skończą te powtórki.
Au, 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 au. No. Czekaj, ktoś do mnie przyszedł.
O nie, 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 nie. Kubuś, nie rób tego.
Mama wróciła.
I cyk! Oj, myślałem, że...
To się wytnie, Jasiu, dobra?
Dobrze, dobrze. Myślałem, że... Kubuś, wracaj tutaj!
No co?
Wracaj!
Co tak wolno, Jasiu?
O Jezu!
Meta, meta i po mecie, maka paka.
Czekaj, czekaj. Zobacz, jak ja mam auto. O, już nie zobaczysz.
A nie widziałem.
Nie wyhamowałem, nie zdążyłem wyhamować. A miałem ładnie pokiereszowane. Najpierw jaką beczkę, żebym zrobił.
No.
No, no.
Jadymy. Jedziemy, maka paka. O nie, gonisz mnie już.
Już wystartowałem. Zostałem mnie, jak ja tak szybko, żebym wystartował. Oj, aj, aj. To czym jeszcze nie jeździłem. Wow!
O kurde!
<laughs>
Nie wylądowałem na słupie, nie?
Widziałem to. O matko! Siema.
A! Oj, ojej, ojej, a, spadam!
Ej, minął mnie. Kubuś, dlaczego mnie mijasz? Yo. Pik. Aj.
<laughs> Jak coś walnę. Nie, ta trasa jest zawsze najlepsza.
No, najśmieszniejsza jest.
Jest najwięcej beki na niej. W następnym razem dajemy sobie 3 wyścigi dokładnie na tej trasie.
No, 3 okrążenia.
To nie ma okrążeń chyba. To jest taki sprint.
Dobra, ja jadę po górach.
To nareczka. Było miło.
Ej, ale takie wyjechanie jest dobre w sumie, bo to ci nie zabiera tego powtórek, a jakby cię cofa.
No niby tak.
Dobra, jadę po górach. Czemu nie mogę jechać po górach? Halo. Głupie to jest.
Już gra ci zabrania, Jasiu. Gra nas nie lubi.
No. Ej, no zwolnij trochę. Gdzie się śpieszysz?
35 mil na godzinę ograniczenie, a ja jadę 120.
Aj! A! Oj! Nie umiem tym Dodge'em jeździć.
Znaczy, wiesz co, muscle cary mają to do siebie akurat. Że sterowanie mają dość ciężkie, kurde.
Ojej, oj, coś się komuś dzieje. Ej, bo ja cię nie kameruję, halo.
Co? Nie kameruje się?
No nie kameruję cię, bo cię nie widzę. O! Dobra, dobra, wyjechałem za bandę.
Znaczy ja poczekam na ciebie przed samą metą.
Dobra.
Widzę cię na mapie.
O, widzę cię, jedziesz. Dawaj, Jasiu, dawaj. Masz, oddałem ci zwycięstwo.
Ach, dziękuję. Ty dobry człowieczu. Człowiecze.
Żebyś czuł jakąkolwiek satysfakcję z grania w tą grę.
Ale jak cię ładnie wyminąłem, widziałeś to?
Nie, spojrzałem za siebie akurat.
Aha, bo tak, żebym ładnie wyminął na ten, wjechałem na górkę na nagrodzie, zobaczysz.
Dobrze, zobaczę.
Tak, żebym wyjechał ładnie.
Czyli się kameruje jednak.
Kameruje się.
No, to już się kameruje.
To już się kameruje.
No i jest i pan Jasiu, jest i tor.
Jest i pan Jaś.
Pamiętaj, nie wolność nad zakrętem.